Dzień dobry, dzisiaj mamy 5 grudnia i już pierwszy Mikołaj do nas przyszedł. Pochwal się prezentem.
Nie.
<laughs> A w ogóle to czyj to jest prezent?
Moje.
To chyba jest Dzidzi prezent.
A pokaż swój prezent, jaki ty dostałeś. Gdzie go dałeś już? Dałeś już go do pokoju?
Dzidzia tu pod drzewem już leży.
No, dzisiaj mamy tryb migania. Oho, patrz, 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 patrz. Pokaż co...
O, dolne gałązki są biedne, ale 2 lata temu z Nazarem było dokładnie to samo. Tutaj jak widać lekkie nerwy są, ale walczymy. Tak, dzisiaj w ogóle ciężki dzień, bo w Bonarce dużo się działo, każdy przebodźcowany.
Porządnie, porządnie. Nie, dla mnie był super.
Patrz, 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 co on robi.
Jezus Maria, Dzidzia, przecież zaraz spadnie na ciebie ta choinka.
Dzidzia, tak, dajcie mi to drzewo. Dajcie mi to drzewo. Więc dzisiaj składamy ciuchcie, robimy wstępne przygotowania przed jutrzejszą akcją Mikołajki w studiu.
Tak jest. Musimy zawieźć kilka rzeczy do studia jeszcze. No i musimy też się przygotować na nadejście Mikołaja, prawda? Co musimy zrobić?
Due.
<laughs> A to gdzie?
Dziurę w kominie.
Co my go będziemy przetrzymywać gdzieś? Dobrze.
Dziurę w kominie.
Nie, musimy ciasteczka zrobić, prawda? Dla Mikołaja? Musimy chyba mleczko też dla niego kupić. Albo jemu soczku damy, co?
Tak, my nie pijemy mleka.
Ciasteczko i soczek damy.
Chciałabym tylko powiedzieć, że mamy update lampkowy.
Tak jest. Musieliśmy dokupić lampki, bo słuchajcie, jedne się spaliły, a mieliśmy dwa komplety ostatnio. No i kupiliśmy... Ola kupiła 35 metrów, tak?
Tak.
35 metrów i słuchajcie, no możecie zobaczyć, że czubek jest bardzo bogaty, ale już no, nie mieliśmy zupełnie co zrobić po prostu z tymi lampkami. Ola...
Przepraszam. No. Mikołaj przyniósł auta, tak?
Ja cię... Musieliśmy najpierw wyjechać do góry. U góry mieliśmy jeszcze pół szpuli normalnie tych lampek. I Ola stwierdziła, że może rozwiesimy je po suficie. Najpierw do jednej lampy, potem do drugiej lampy. No ale zjechaliśmy po prostu drugi raz na dół i no jest bogactwo. Jest bogactwo, co tu dużo mówić.
No wreszcie się coś świeci, a nie.
Ja się boję tylko rachunku za prąd po prostu na koniec miesiąca, ale tak to jest pięknie.
No, pięknie jest.
Do nas też już dotarł pierwszy Mikołaj i zobaczcie, co nam przyniósł. Proszę bardzo, Wielka Księga Kuchni Japońskiej. Więc od dzisiaj, no chyba same po prostu wschodnie rzeczy. Oj, widziałem tam fajną rzecz. Że chyba jak się rybki tutaj, o proszę bardzo, fajnie. Właśnie ostatnio chciałem dodać coś na Instagram, żebyście dali jakąś polecajkę, gdzie można ulepszyć jakiegoś swojego skilla właśnie do gotowania. Czy jakieś książki, czy jakieś kursy. Ale widzę, że ta książka może mi się przydać. A ty co tam robisz?
A to.
Korek masz? Ja cię.
Nie, to i.
Stoją wszyscy?
Pi.
A pokaż, jaki samochód wczoraj kupiliśmy. Takiego, którego nie miałeś jeszcze w kolekcji.
Co to jest?
BMW.
<laughs> Ja cię. BMW normalnie masz. Ogólnie jest jeszcze taki plan, nie wiem czy na tego vloga, czy się w nim po prostu wyrobimy z tym wszystkim, ale że chcemy zrobić takie DIY stroiki i już kupiliśmy sobie, wiecie, gałązki choinkowe, jakieś tam mini bombeczki, więc może kolejny vlog zrobimy na przykład taki DIY stroiki i pogaduchy z tego. Taki, wiecie, taki ala podcast?
O czym będziemy gadać?
Nie wiem właśnie, może sobie przygotujemy jakieś tematy.
Tematy do debaty?
A i sobie zrobimy takie
No drzewo tam dałam, żeby mu było chłodno, żeby się dłużej trzymało.
pogaduchowe stroiki.
Jaja.
Szef tam patrzy, czy dobrze czy dobrze kroisz.
Nie, szef je... Nie mogę, wiecie, nadążyć z obiadem, bo szef mi normalnie wyjada.
<laughs> Dobre?
Szef mi pomidora tutaj ze śniadania już atakował.
<laughs>
Chcesz jeść? Lubisz?
To.
Bardzo?
Tak.
Proszę.
Niam, niam, niam. Co tam wymyśliłeś dla tego Mikołaja?
Jakie robimy ciasteczko dla Mikołaja?
T.
<laughs> Z czym?
Takie jak pieguski są, tak?
A to ty będziesz to robił?
A.
Okej.
Nazar będzie robił... Nie, Nazar będzie nadzorował, ja robię, tak?
Skąd przepis, mamuśka, powiedz?
Już Państwu pokazuję. Takie będą ciasteczka z TikToka, widać? Tylko nie będą czekoladowe, bo nie damy kakao.
No. Okej.
Bo nie mamy białej czekolady, a mamy gorzką.
Czyli będą jak zwykłe pieguski po prostu, takie jasne.
Tak jest.
A kiedyś, pamiętasz, też na vlogu robiliśmy, dawno, dawno temu, też jakieś ciasteczka i one były w ogóle mega dobre.
No. Dużo robiliśmy ciasteczek na vlogu, więc szczerze nie pamiętam.
Ale takie ciasteczka, ciasteczka to robiliśmy niedużo razy.
Takie? A, co z solą dawaliśmy i ty mi powiedziałeś, że jest za dużo soli.
Tak, no bo było troszkę za dużo soli.
Było w punkt soli.
<laughs> Ten już tańczy.
No nie, jeszcze nie, ale to tego się nie otwiera. Orzeszek.
U nas niestety Mikołaj będzie miał ciasteczka z wodą i soczkiem, bo <laughs> u nas nie ma mlenia w domu. Bo niestety, ale musieliśmy się oduczyć pić tą substancję, bo Nazar nie toleruje zbyt dobrze i wychodzą mu jakieś, słuchajcie, liszaje na twarzy. Więc dla jego dobra nie ma tego w domu.
Masełko rozpuszczone, dajemy cukier, Nazar.
Oj!
Żebyś tam nie wpadł.
Nazar, ty będziesz jak Obelix, wpadniesz po prostu do tego, do garnka z ciastkami.
Ja nie ten.
Nie będzie tego jadł Mikołaj?
Nie.
A kto to będzie jadł?
No ja.
<laughs> No, proszę bardzo, test gorzkiej czekolady.
Chcesz spróbować, jak smakuje?
Tak.
Mhm.
Dobra?
Nie no, dziecko, ty jesteś mega dziwny.
Smakuje ci ta czekolada? Ja nie lubię takie. Mam nadzieję, że lubi Mikołaj gorzką czekoladę.
Oj, lubi, lubi.
No, mieszaj.
Buba?
O, chyba Mikołaj był grzeczny w tym roku. Takie duże te ciastka będą. Albo to będzie tak jak na tych filmikomemach, że po prostu cała blacha będzie jednym ciastkiem. Ho, ho, ho!
Elf jest przygotowany. On już przyleciał na Rudolfie.
Jezus, jeszcze na tle tych lampek. Ale proszę odsłonić te kieszenie, nic nie widać.
Nie da rady, to musiałby leżeć.
Dzidzia, dawaj te ręce. O, teraz widać twój strój.
No, źle wyglądają. Takie są solidne, takie amerykańskie.
Bo tak urosły. Chyba Mikołaj był grzeczny. Albo będzie głodny.
Na pewno będzie głodny, bardzo głodny. Ma tylu pomocników, że wszyscy się najedzą. Tak? No, co tam się dzieje? O ja cię!
Ale gorące!
Ale Mikołaj będzie miał ciacha. Ja cię kręcę.
O, mięciutkie.
Niezłe. Ciacha to są.
Myślę, że muszą wystygnąć i trzeba je spróbować.
Dawaj. Ja nakładam.
Tata, gdzie masz młodsze dziecko? Gdzie twój podopieczny?
Śpi, na szczęście.
Pierwsze dziecko śpi. Ojciec został Mikołaja.
Nie wiem, czy spróbować.
No i?
Dobre. Kruche.
No popatrz się.
Aha.
Dobrze.
Co?
Dobre.
Dobre. Chcesz spróbować?
To.
Co ten Mikołaj będzie jadł? Nie patrzcie na nasz bajzel w kuchni. O, idą Mikołaje.
I co? Mhm.
Nazar ma teraz falę energii.
Dawaj. Nakładamy Mikołajowi?
Chłopie, do choinki wpadniesz.
Pancerzu.
Tak wygląda energia przed spaniem.
Chodź.
Nazar? Od jednego jedzenia do drugiego, jak nie orzeszki, to ciasteczki.
Nie no, chłopie, ty mnie osłabiasz.
Nazar? Nazar, a powiedz mam cię.
Mancia.
Mam cię.
Nakładamy na taki talerzyk, żeby dużo zjadł Mikołaj.
Ja. To.
Dobra, to tutaj damy sobie, dobra.
<laughs> Co Mikołaj? Mikołaj dużo zje.
<laughs> O, poczekaj, troszkę mu pomożemy. No, ale... No, połóż jeszcze jedno, proszę bardzo. Ile mu jeszcze damy?
Ja długie.
Dużo?
To.
Tobie dużo prezentów przyniósł.
Dobra. Proszę, daj mu jeszcze.
O ja cię. Tyle wystarczy, czy jeszcze? To jeszcze?
Tak, jeszcze jedno.
No i tyle. Patrz, możemy teraz tak poukładać. Tak mu poukładamy. Co myślisz? Tak?
To.
O, patrz, ile musi zjeść.
To.
To jeszcze? A to jest nasze. To nie damy mu takiego nadgryzionego. To może mogę ja ci dać gryzka. O, pyszne. I co, dajemy to na stół?
To.
No to chodź.
Nie.
Na stolik?
Nie.
A gdzie?
Tam.
Tam? Żeby miał bliżej do okna?
Tam.
No dobra.
To może tutaj na stolik.
Może tutaj. Mamy to?
Finalnie tutaj na stolik Mikołaj ma mieć ciasteczka.
Tak, blisko choinki, żeby miał blisko dać prezenty, tak? To co, jeszcze mu damy coś do picia, co?
Ta. To.
Sok mu damy?
Ta.
Stawaj tu i zanieś tam koło ciasteczek, dobra? No, dawaj. O, no to co, Nazaru, idziesz spać i czekamy na Mikołaja?
Tak, bo musimy iść spać, bo jutro rano jak wstaniemy, to będzie Mikołaj już może. Musimy wstać rano, zobaczyć, czy zjadł ciasteczka.
Chyba nie chcesz iść spać, co? <laughs> Powiedz papa.
Papa.
Dobra, korzystając jeszcze z tego, że mamy chwilę czasu, to zamknąłem się tutaj w swoim pokoju i chcę zapakować prezent Oli. Zobaczcie, co jej kupiłem. Jako że teraz wymyśliliśmy sobie taką zajawkę, że chcemy wrócić do jeżdżenia na snowboardzie i już kompletujemy sobie powoli sprzęt. Kupiliśmy sobie już buty, kupiliśmy sobie spodnie, jakieś gogle, kaski, takie rzeczy i brakuje nam tylko desek i tak naprawdę rękawiczek, więc ja stwierdziłem, że zakupię Oli takie rękawiczki różowe, bo ma, słuchajcie, różowy kask, różowe gogle, brązowe spodnie i tak samo chcę jeszcze jakąś brązową kurtkę, więc będzie to fajnie wyglądało, bo będzie miała różowe dodatki i taki brązowy base, więc myślę, że będzie to trafiony prezent. Co prawda nie wiem jak z rozmiarem, ale wziąłem eski, ale myślę, że będą spoko, w razie czego da się wymienić, więc to chyba nie będzie problem. O, tutaj możecie nawet zobaczyć, że buty są już w pudłach, tak samo spodnie nam przyszły. A tutaj już sobie przyniosłem z garażu rzeczy, żeby sobie spakować ten prezent. Tam mamy jakieś kurcze wstążeczki, jakieś takie, wiecie, tagi, żeby to napisać dla kogo prezent. Więc teraz się zajmę Oli prezentem, potem się pewnie Ola zajmie moim. A na koniec pewnie zostawimy sobie chłopaków, żeby sobie zrobić już wspólnie. Tak się prezentuje prezencik. Całkiem, całkiem ładny, wiadomo.
Z tej strony wygląda już nieciekawie, ale jeśli tak się położy pod choinką, to wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. No jak tam, mamuszka, co robimy?
Kurde, no dzieci zazwyczaj chodzą spać o 19:30, a to 20:30 dzisiaj, a my mieliśmy wyjść.
No, jak na złość po prostu.
No, ale chyba emocje są duże, bo cały czas Nazar mówił tak ho, ho, am, am.
Serio? Shit.
Kręciło mu się. Ja jeszcze muszę spakować, znaczy no ja, Mikołaj musi jeszcze jeden spakować prezenty, a ty musisz mi pomóc z dwoma.
No jeszcze... No tak, jeszcze musimy załatwić rzeczy do studia, to jest najgorsze.
No właśnie, no właśnie. No nic, kończymy myć kuchenkę i wychodzimy z doma. Dobra, teraz moja kolej. Szeptam, bo obok jest dzidzia. Ale muszę najpierw otworzyć paczki. <laughs> Bo to jest w którejś z tych paczek. Dobra, myślę, że to będzie to. Mam nadzieję, że się ucieszy. Widzicie? O, widzicie, to jest autobus. Jeszcze się zastanawiałam nad... A, nie będę mówić, bo pewnie jak Iwan będzie montował, to będzie wiedział. Następnym razem dostanie ten drugi zestaw. Ale mega. Oglądałam sobie go na TikToku. No jest fajny. Et voilà. Tu jest ładnie. Tu jest <laughs> trochę mniej. Ale jakoś źle sobie papier obliczyłam. Idę dać pod choinkę i pakujemy chłopakom. Proszę, tutaj Mikołaj mi kazał jeszcze przekazać dla Nazara.
Fiu, fiu, fiu.
Ijo, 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 no, patrzcie na to.
Nieźle.
No, myślę, że będzie podjarka na maksa. A dla Ninia żrawkę Sofii. Muszę się schować.
Co tam jest?
To jest gryzek żrawka Sofii, taka dość popularna.
Serio?
Mhm.
Uuu. Ciekawe, czy ją wyżuje.
I ma nawet, wiesz, jakby woreczek nie bambusowy, tylko bawełniany.
A, woreczek, pokrowiec. Okej, ciekawe. Ja muszę jeszcze tutaj ten prezent od Mikołaja zanieść.
Pod drzewo?
Pod drzewo, tak, bo kazał mi przekazać, że muszę, wiesz, muszę podłożyć.
Podłóż, podłóż, bo tam bardzo grzeczny ktoś czeka na nie.
Mam ci jakoś pomóc?
Właśnie chciałam powiedzieć, że mimo że mam manualną pracę, to prezentów pakować nie umiem. Zawsze najładniej pakował nam dziadek prezenty. I dalej pakuje. A ja to tak więcej papieru niż prezentu. Dlatego dla Nazara jest papier z drzewami, żeby powiedział rano: mama, drzewo! Proszę Mikołaju iść zanieść pod choinę.
Tak jest.
To co, pakuję dalej? Chciałam tylko powiedzieć, że Nazar kocha z Roska te takie mangoski i ja też je kocham, ale są drogie. I miałam je dać mu jako słodyczkę do prezentu i zapomniałam.
No, Mikołaj w tym roku miał chyba dużo roboty tutaj z tymi prezentami.
Sporo ich. Chyba dzieci były grzeczne i nie tylko dzieci. Ale słuchajcie, jeszcze trzeba dokończyć dzieła z ciasteczkami. Trzeba jeszcze tutaj troszkę pokruszyć. Wypić soczek, żeby zobaczył, że jednak Mikołaj tutaj troszkę pochrupał tych ciasteczek. Dobra, mamuśka, trzeba pomóc temu Mikołajowi coś, bo nie dał rady.
No i tak mi się pizzę, tam się pizzę, bo z takiego bieguna przyleciałam. <laughs> Ale że mleczka nie ma?
A u nas jest inaczej.
Pyszny soczek Nazar zrobił dla Mikołaja.
Mhm.
A musisz tak jeszcze, wiesz.
Ma kruszyć, nie?
Co za niewychowany ten Mikołaj. Kurde, w przyszłym roku trzeba jeszcze wody dla reniferów zostawić. <laughs> Tylko nie wiem, czy kawa by nie wypiła. Właśnie u nas to jest niebezpieczne, nie? Że kawa to może zjeść.
Mhm.
Chociaż tak nawet się nie kwapi do tego na razie. Wasze zdrowie. Ja już ciasteczek nie, bo już ząbki umyłam. Bo ja już wiecie, tutaj pielęgnacja. Przy Nazarze chodziłam spać o 21. Przy dwójce wstających dzieci w nocy chodzę spać o godzinie 1 w nocy. No ale organizm się przyzwyczaił.
Tak to jest.
Spać.
Mikołaj straszny flej, powiem wam w tym roku.
Bo się bardzo śpieszył. A to cham. Czyli co, widzimy się jutro?
To tam. Mhm, można iść spać.
Nie wiem, czy zasnę, bo tam już widziałam swoje imię pod tym drzewem.
Zobaczymy. Zobaczymy, o której wstanie Nazar, bo tutaj jest jakby najważniejsza kwestia, nie? Kiedy on wstanie i przybiegnie tutaj.
Możemy się spotkać o 5:30 albo o 7:00.
Może tak być, że będzie dalej ciemno za oknem.
Ja bym chciała tylko jeszcze jedną rzecz pokazać. Tak, proszę pokazać tylko, które paczki mają rózgi. Proszę pokazać.
<laughs> No na pewno.
Bo Mikołaj widocznie wie, kto się źle zachował w tym roku.
No. Dobra, dobra.
Proszę pokazać, ale proszę pokazać.
Nie no, ja już widzę, ja widzę.
Bardzo bym prosiła widzom pokazać, które paczki mają rózgi. Bardzo bym prosiła i zbliżenie na imię. Bardzo bym prosiła.
Tutaj nie ma imienia.
No jak nie, pod rózgą jest, po prawej stronie, po lewej stronie.
A jest, rzeczywiście.
No jest, jest.
Nazar.
Ja się muszę schować.
Nazar, proszę bardzo. Nie wiem, czy tam widać coś.
No, pierwszy rózgacz.
Tutaj Mikołaj się coś ewidentnie pomylił, bo to jest niemożliwe.
Niemożliwe, Mikołaj jest nieomylny. Tym miłym akcentem.
Tu jest coś nie tak. Widzimy się jutro.
Dobranoc.
Siom.
Co? A ciasteczka zjadł?
Siom.
O ja cię.
Zjadł ciasteczka Mikołaj?
Tak.
A zobacz, czy wypił soczek.
Pokaż.
Był tutaj.
O, nie ma.
O ja.
Patrz, jak nakruszył. Ja cię.
Był tu Mikołaj? Ho, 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 tu był? Jocie. Są prezenty.
Tak.
O ja.
Dużo jest.
Auto. Auto.
To jest dla Bub auto?
Auto?
Drzewo tam.
O, jak drzewo jest.
Drzewo, auto, wszystko jest. Ja cię kręcę.
To jest coś chyba też dla Buby i Julii.
Auto. Auto. Drzewo.
Elfie. O, ja cię.
Nie.
To jest dla Ninia.
Tak, a skąd ty to wiedziałeś?
Moje ten.
Nie, to jest dla Buby.
To jest dla Buby.
Buby. Moje ten.
Tak, to jest dla ciebie.
Moje ten.
No, możesz sobie otworzyć, wiesz?
Tata!
Co to jest?
Mama, auto!
Auto?
O, dawać.
O ja. Ja cię, ale masz io, io.
Proszę, proszę,
<laughs>
Chciałam prezenty kolejny.
Dzidzia podaje Julii prezent chyba, co?
Mama.
Musiał już poluje na nią.
Mama.
No, wow, co?
Oje.
Otworzyć ci? Boję.
No nieźle. Mikołaj to wszystko wie.
Pokaż.
Kurde, nawet nie wiedziałem, że taki jest z nowej tej.
Serio?
No.
To Mikołaj wiedział. Bo Mikołaj stworzył specjalnie dla ciebie.
No, chyba tak, chyba tak. Nieźle, co Nazar? Chyba później układamy.
Ty swoje, tata swoje. Chcieliśmy podsumować akcję schronisko.
Tak jest. Tak jak opowiadaliśmy, zrobiliśmy troszkę w innej konwencji niż ostatnie dwa razy, bo wcześniej zapisywaliśmy klientów jakby z wyprzedzeniem, a teraz stwierdziliśmy, że spróbujemy czegoś nowego i zrobiliśmy za pomocą walk-ina, czyli coś takiego, że klient przychodzi i czeka w kolejce, jeśli jest kolejka na wizytę u danego tatuatora. Mieliśmy przygotowane wcześniej wzory, które tam miały swoją cenę, no i sobie klient po prostu wybierał z tych wzorów. Udało nam się z takiej formuły zebrać 3000?
Nie całe, ale tak.
Niecałe 3000 zł, więc rekordu nie pobiliśmy, ale przynajmniej spróbowaliśmy czegoś nowego, wiemy już, z czym to się je i na pewno wyszliśmy bogatsi o te doświadczenia, prawda?
Mniej niż w zeszłym roku. Mhm. Ogólnie spoko, ale chyba wolę zapisywać na terminy ludzi.
Okej. Przynajmniej wiesz, czego się spodziewać, nie?
No i wydaje mi się, że moja klientela też jest taka, która woli przyjść na termin niż na coś takiego.
Niż nie wiadomo, czy czekać w kolejce, nie?
Zresztą ja wiem też po sobie, że ja też wolę się umówić na coś, co chcę, mimo że tatuaż mam sporo, niż iść i wybierać z wolnych wzorów. W sensie to jest takie bardziej spersonalizowane.
Mhm.
Wiem, że są ludzie, którzy lubią takie akcje i którzy są w stanie sobie wybrać wzór z tak naprawdę gotowych propozycji, ale nie wiem. No ja wiem po sobie, że ja bym tak nie do końca chciała, no i chyba większość osób w ogóle takich jest.
Mhm. Może tak być, może tak być.
Bo trochę co innego iść na kolczyka, nie?
No, ale...
Robić sobie kolczyka w uchu, gdzie nie masz tego wyboru jakoś mega dużego, a trochę inaczej robić tatuaż.
No tak.
No, ale nie, ale ogólnie super było. Posiedzieliśmy trochę w studiu z dziewczynami, bo wiadomo, jak się pracuje z dziewczynami na co dzień, no to się trochę mijamy, mimo że jesteśmy razem, no to każdy ma swoją pracę, a tak to trochę byliśmy razem, trochę pracowałyśmy, także nie, spoko, fajnie było. No niestety rekordu nie pobiliśmy.
No ale to nic. Myślę, że taką kwotę i tak zebraliśmy, że naprawdę wspomoże to jakoś to schronisko, a...
No tak. Ale wiesz, apetyt rośnie względem jedzenia.
No tak, no tak, no tak. No ale to przynajmniej jest co pobijać na kolejny rok, nie?
Tak jest.
Słuchajcie, chcieliśmy przejść do naszej kolejki,
Ostatni będą pierwszymi, miało być na początku vloga.
no, która po prostu czeka już, stoi i stoi tutaj i się doczekać na swoją kolej nie może.
Już nawet Nazar przestał mówić mama, ciucia.
No.
Także nawet on już stwierdził, że to nie nadejdzie ten moment.
Więc mamy nadzieję, że teraz jak to złożymy i się jutro obudzi, to powie tak: mama, ciucia, wow.
A dzisiaj widział w tramwaju chłopca, który miał plecak z Spidermanem. No więc oczywiście wjechała klasyczna manipulacja, no musisz być grzeczny, to wtedy może Mikołaj przyniesie ci taki plecak ze Spidermanem.
To już gwiazdka musi.
A u mnie się mówiło, że pod choinkę to też jest Mikołaj.
Okej. No, u każdego co innego.
Także powiemy mu, że tutaj gwiazdka, Mikołaj, aniołek. Nie, o, u nas się aniołek mówiło też często.
Okej.
Dobra, że jednak aniołek albo gwiazdka przyniosła ciuchcie, więc zostały 2 tygodnie do świąt, więc no, trzeba być grzecznym, żeby ten plecak ze Spidera przyszedł. Zobaczcie z nami ten shit z Action. Mam nadzieję, że będzie zarąbisty.
Nie, no mam nadzieję, że też... A on w ogóle ma jakąś muzyczkę?
No, muzyczka i światełka chyba nawet.
Ma. Cholera jasna.
Światełka, muzyczka i 3+.
Nieźle.
Tu się normalnie folie rozkłada.
Kurde.
Co to jest? Co tutaj przyszła jakaś ciucia?
No ale ty jeszcze nie wiesz co to.
Sprawdź, czy nie zatrute.
Kurde, długie te tory. Myślałem, że to będzie jakieś takie maciupkie.
Można to w ogóle wokół choinki puścić. Co ty myślisz? Czy to będzie z nimi będzie niebezpieczne, co?
Nie wiem, może być.
No ale nie będzie stał nam na stole przecież.
No tam chyba też się jednak nie zmieści na naszej. Tam w ogóle to już jest wszystko. Nazar dostał zestaw z modeliny, ciastoliny od Mikołaja i po prostu teraz cały czas się tym bawi.
Lego.
Wstanie rano, bawi się tym, wieczorem idzie spać, przed snem bawi się tym, więc to jest po prostu top zabawka u niego. O, więc nie ma lekko, wszystko mamy po prostu, cały stół jest w ciastolinie.
Idziemy sprzątać, bo nasza choinka coś się sypie.
No słuchajcie, jest coraz biedniejsza, ale ja się śmieję, że ona już taka przyjechała, ale coś kurczę.
Nie, mi się wydaje, że to Nazar i Nikos i w ogóle no jednak ścięte drzewo, nie?
No tak, tak. No ale też biega po prostu cały czas obok niej, cały czas ją trąca. Więc no ona też z nim nie ma lekko.
No tak.
Kurde, fajnie to. O, czekaj, dam was wyżej. O, fajnie to wygląda. Zaraz, kurde, już widać <laughs> te lampki. W ogóle... Aha, dzięki, wyżeł. W ogóle to miejsce z tymi lampkami. Mhm. Nie no, wyżeł, ty jesteś przecież poza Nie, ja <laughs> nie mam do was siły wszystkich. Odejdź mi stąd, chodź tu, chodź tu obok mnie.
No tak, właśnie.
Kawusiu, ty musisz być w centrum. W centrum musisz być.
No tak, dobra, chodź na spacer sobie.
Poczekaj. Patrzcie, to miejsce, tutaj gdzie macie taką, kurczę, wyrwę w tych lampkach, to jest miejsce, w którym Nikos cały czas po prostu ciągnie je, jak uda mu się tam doczłapać. Ostatnio udaje mu się coraz częściej, więc...
Ale pamiętasz,
Więc tak to wygląda.
że w zeszłym roku to było? Tak, w zeszłym roku Nazar siadał? Nie.
Nie, 2 lata temu.
2 lata temu, że 2 lata temu Nazar zrobił to samo?
Mhm.
I normalnie też tak za drzewo ciągnął. Pamiętam, że dawałam nawet na Instagrama, że jak to drzewo wytrzyma do Wigilii, to będzie cud.
No ale ten robi to samo, że po prostu doczłapie do tego i od razu do dzioba. Olusia sobie nie popatrzyła na instrukcję, słuchajcie, i <laughs> rozkręciła pół ciuchci, żeby włożyć baterię i się okazało, że to jednak nie tam.
Tak, i Iwan tu nade mną stoi i chce w 5 rąk śrubkę wkręcać.
Nie no, ja się tylko pytam, czy ci pomóc.
Nie, najpierw mi trzymałeś jedną ręką ja chciałam wkręcać śrubkę, Iwan jedną ręką mi chciał trzymać ciuchcie, a drugą ręką chciał mi trzymać śrubkę, którą wkręca. No i mówię mu, że dzięki za pomoc, ale dam sobie radę i ja chcę to zrobić i idź. Więc poszedł.
10 minut później.
Teraz pójdziesz do łóżka. Będziesz tam czekał i zobaczysz kolejkę jutro rano, tak samo jak dzieci. Patrzcie się. Tak, idzie, idzie. Dobra, bez dźwięku lecimy.
Trzeba coś mu wsadzić tam, że jak się obudzi, wiesz, i będzie jeździć ciucia. Wiesz, co by tam pasowało?
No.
Jajo.
Jakie jajo? A, że Kinder niespodzianka.
Kinder niespodzianka normalnie jeżdżąca wokół tego.
No nie mamy. Mogę mu to jajko na twardo dać. On też lubi.
No.
Konduktor gwiżdże i odjeżdża. Kurczę się wykolei. Znaczy kurczę, <laughs> się wykolei.
Oho, oho.
Że uważaj, bo konduktor ci zaraz po prostu, wiesz.
No dobra, no jeździ.
Elegancko to wygląda. Ale już czuję, że mleczak jutro jak się dorwie do torów, to...
Mhm. Kurde, cool.
No to dobra, jeden z dźwiękiem.
A gdzie są te lights?
Uuu, nieźle.
Uuu, ma światełko!
No, nice.
Ale to jakby strzelali do kogoś. Patrz na wyszło. Że się trzęsie. Wiesz, chciałabyś to upolować?
Oho, oho, oho.
No, wyżej.
Nie, nie, nie.
To jest ciuchcie.
No to już mamy pierwszą ofiarę.
Fajne, co?
No, niezłe, powiem wam.
50 zł Action.
Są jeszcze?
Nie wiem, dawno nie byłam, ale muszę jechać do Action, więc...
No, musimy, więc zobaczymy. W następnym vlogu damy wam znać, czy jeszcze są.
<laughs> Pokażemy wam, ile kupiliśmy i gdzie stoi. I zrobimy takie całe mieszkanie w torach.
<laughs> No, a to... Tak. Będą 4 ciuchcie jeździć po prostu naraz, czy więcej nawet. Oj Boże.
Dobre.
No, więc tym miłym akcentem kończymy tego vloga.
Idziemy sprzątać opadnięte igły choinki.
Dokładnie tak, a potem spać. Także dziękuję wam bardzo i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!
Pa!